Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku powiem wam o evencie, który nadchodzi do Robloxa. Jest to połączenie dwóch największych eventów, jakie kiedykolwiek w Robloxie były, ponieważ jeden event, który pamiętacie, był dokładnie dwa lata temu, co go nagrywałem, był to event składający się z wielu gier i wiele gier się wchodziło, robiło się zadania i na końcu na evencie wielkanocnym zdobywało się jajeczko i wchodziło się w pomieszczenie, pokonywało się bossa i dostawało się klucze i skrzydła kluczowe. To jest jeden z tych eventów. Drugim eventem, największym jaki był w Robloxie, to R B Battles. Był to tylko dla youtuberów, streamerów. Niestety Polska się tam nie załapuje. Ale evencik, gdzie najwięksi youtuberzy, streamerzy na świecie konkurowali z sobą o milion, milion robuxów i zwyciężył chyba w tamtym roku Krek? Nie wiem, jeżeli nie, to mi poprawcie, ale chyba w tamtym roku zwyciężył Krek. Wygrał milion robuxów. Jeżeli oglądaliście to, to bardzo fajnie. A jeszcze bym przypomniał, widzowie, jeżeli oglądacie ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczka i wszystko, co tylko da radę, to wam powiem dokładnie, kiedy to się zaczyna. Bo chyba jesteście ciekawi, a to jest największy event w Robloxie, jaki kiedykolwiek będzie był. I no, będą możliwe, że jeszcze większe eventy, ale no w tym roku to będzie event, który każdy musi po prostu zobaczyć. Więc jak wy nie, nie widzicie, event już był przesuwany wielokrotnie przez no, panującą sytuację na świecie. Był już wielokrotnie przesuwany, chyba trzy razy. Nikt o tym nikt nie wiedział, bo nie było oficjalnej nawet daty, ale był przesuwany. A dobrze można o tym wiedzieć, gdy wejdziecie sobie w Robloxa, Jailbreaka, to na samym dole już dawno to było. Ten badge dawno już był i, chodzi, i ten badge został też niedawno dodany, dlatego właśnie, że już to jednak wychodzi. I cały Roblox Battles będzie dla youtuberów nadal wyzwaniem, ale my będziemy w jakiś sposób mogli w tym uczestniczyć. Dlatego też są specjalne gry partnerskie do tego eventu, który trzeba będzie coś zrobić. I jak widzicie, znaki zapytania, o co chodzi, nie wiadomo. I Jailbreak Roblox Battles Championship Badge. Kongratul- gratulacje, ukończyłeś Roblox Battle Championship Event. Yy, teraz jesteś zwycięski, coś takiego. Więc no, macie event, jeszcze nikt tego nie zdobył, ponieważ to się dopiero zaczyna i zaraz wam powiem, w jakich grach będzie ten event się odbywał. Może na początku zaczniemy od tego, co to ten event jest. No to przechodzimy sobie do evenciku. I mamy go, i event w ogóle był prowadzony w tamtym roku i w tym roku mamy wiadomość. Mamy wiadomość od R B Battles. W ogóle z-, w ogóle każdy mówi, co to jest? O co tu chodzi? Tylko zero jeden zero jeden. No ale jest to wiadomość zero-jedynkowa. Gdy wejdziecie sobie w B-Matrix kalkulator i tłumaczycie kod binarny na tekst, bo to jest kod binarny, to wszystko zaczyna się szesnastego listopada. Zobaczcie, w poniedziałek, szesnastego listopada, czyli dzień po moich urodzinach, czyli piętnastego listopada będą moje urodziny, więc piętnastego listopada wbijacie do mnie na urodziny, a następnego dnia zaczynamy największy event w Robloxie razem.
I tym oto sposobem teraz chciałbym przedstawić film pokazujący początek tego eventu. A później przejdziemy sobie do jakich gier możecie zaglądać, żeby zdobywać. Możliwe, że będą darmowe itemy, nie mówię, że nie. A może jakieś robuxy będzie można wygrać. Jest to duży event, dużo Roblox tu poświęca czasu, energii i wszystkiego. Bardzo dużo youtuberów się tu angażuje, bardzo... I jeszcze pokażę wam grupę. A to wszystko sześć, dobra. Oglądnijmy sobie <clears throat> o evencie. Zaczynamy w ogóle w jakiś taki... Do not enter. Nie wiem, w ogóle coś się wszystko miesza, nic nie wiadomo, o co tu chodzi.
The twenty eighteen event.
Okej, tu coś w ogóle jakiś procent, coś się ładuje. Jakiś akumulator, mamy Kreka, czyli zwycięzcę z tamtego roku i znaki zapytania. Co to będzie? Jeszcze nie chcę zdradzać za dużo, ale no w tym roku z tego co wszyscy mówią, będzie to event, w którym będziemy mogli my, gracze, także uczestniczyć. Więc no ja się nie mogę doczekać, w ogóle tu wszyscy widzowie ten, ja się nie mogę doczekać, bo na pewno będę chciał w nim uczestniczyć, będę wam nagrywał na bieżąco odcinki z każdej gry, co robić i będziemy śledzić poczynania może innych youtuberów, zobaczymy, jak se poradzi Craig, jak se poradzi The Username This, albo jak se poradzi Megan, albo jak se poradzi Flamingo. Russo będzie komentował, więc zobaczymy, jak se poradzą zagraniczni youtuberzy. A będzie ich troszkę teraz, bo się to powiększa cały czas. No i tak, jeżeli ktoś chce w ogóle bardziej się interesować wszystkim, to zapraszam na przykład do mojej grupy, Ekipa Mendiego. Link macie w opisie, tam dołączacie do ekipy, więc pamiętajcie, ekipa daje lajki. Nie masz lajka, to nie jesteś w ekipie, więc zostaw lajka, jesteś w ekipie. No i dołączę sobie do grupy R B Battles, ja jestem jako fan. Dołączcie sobie, bo tu na pewno będzie jakieś fajne info o tym wszystkim. No jak wiecie, yy, Roblox ma pełno gierek, ale wam pokażę, w jakich gierkach ten event będzie. Wchodzimy w pierwszą gierkę. Robicy. Robicy, nie wiem, nie kojarzycie, kojarzycie. Jest pierwsza gierka, w której będzie walki youtuberów, a może i my będziemy mogli coś zdobyć. Druga giereczka, Ronald. Ronald, jest tam gdzieś oznaczona Ronald, zobaczymy, czy to jest prawda, czy nie. Takie info dostałem. Nie jest to potwierdzone jeszcze, ale zobaczymy. Takie, to jest takie pięćdziesiąt procent. Kolejny niepotwierdzony Super Striker, The Crusher i gierki takie jak Jailbreak, Piggy i Murder Mystery. Jak widzieliście, Jailbreak ma, więc sobie sprawdzimy teraz yy, Sprawdzimy sobie teraz tak, po szybciutko. Wchodzimy Piggy. Piggy, Piggy, Piggy. Czy Piggy ma? Yy, trzeba patrzeć na badge. Jest, badge mamy. Yy, Piggy R B Battles jest. Znaki zapytania są, czyli jest Murder Mystery dwa. <coughs> Czy Murder Mystery dwa też będzie udział? Dostałem takie info, że będzie brało udział i... Yy, tak, nie ma jeszcze badge'y, więc albo będzie brało udział, albo nie będzie brał udziału. Ro Beats. Czy Roblox będzie brało udział? Zobaczymy sobie popularne te gierki i tych... Yy, czy one coś mają, jakieś info o tym. A, tu nawet nie ma badge'y, więc no... Ciekawe, tu nie ma badge'y, ale zobaczymy jeszcze Ronald. Ronald. Czy gierka Ronald ma badge już zrobione? Ma badge i czy ma badge związane z Robattles? Ma, zobaczcie, widzicie? Ma znaki zapytania. To jest tam też. Yy, Super Striker, Super Striker Games. Zobaczymy, czy Super Striker też ma już te badge zrobione. A, su-, jest Super Striker, to chyba... Tak, to chyba to jest. I zobaczcie, też ma dwa badge z tym związane. I jeszcze jedna gierka. Bruce. The Crusher. Czy The Crusher... Ale to jest The Crusher... y, The Crusher. To jest takiego. Y, albo to jest to, albo to jest nie to. Sprawdzimy. Tak, to jest to. Zobaczcie, także ma oznakę Roblox Battle. <laughs> Yy, czyli także ma oznakę, czyli jesteśmy dobrze. A Mad City, zobaczymy Mad City, czy też będzie brał udział, czy nie będzie brał udział. Od razu możecie sobie sami posprawdzać. Jeżeli gierka będzie miała badge, yy, właśnie związane z tym znaki zapytania. O, a nie, to ktoś już zdobył. Nie. <clears throat> Drodzy widzowie, szesnastego listopada śledzicie całą sytuację. Ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, dzwoneczko.